STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Dobry wieczór. Przede wszystkim bardzo ważne, bardzo cenne zwycięstwo w meczu derbowym. Uważam, na trudnym terenie, z dobrą drużyną, może nawet można powiedzieć bardzo dobrą w wielu fragmentach. Nie był to dla nas łatwy mecz. Ja powiedziałem przed meczem w wielu odpowiedziach, że Górnik zimą wzmocnił się, jest jakościowo lepszą drużyną niż ta, która była jesienią. Świadczy o tym zdobycz punktowa w trzech meczach, przepraszam, w czterech meczach 7 punktów. No i początek dzisiejszego meczu na to wskazywał, że będzie to dla nas bardzo trudny mecz i taki był. Taki był. Ja uczulałem zawodników, że będzie to mecz o dużej intensywności, mecz, w którym będzie dużo gry kontaktowej. Zresztą tak jak się gra w derbach. Mieliśmy oczywiście też szczęście w pierwszej sytuacji, gdzie po słupku piłka nie wpadła do bramki. W drugiej sytuacji świetnie obronił Franek Plach. Natomiast później z biegiem czasu tego miejsca już było trochę więcej. Potrafiliśmy odrzucić Górnika od swojej bramki. Na początku nie było to łatwym zadaniem. No świetna akcja, po której był rzut wolny i świetnie wykonany ten rzut wolny. W drugiej połowie druga taka sytuacja. No, były jeszcze powiedzmy takie sytuacje, w której było zamieszanie pod bramką Górnika, ale aż tak klarownych sytuacji jak Górnik nie mieliśmy, ale to są derby, liczy się też czasami wyrachowanie, czasami mądrość i cieszę się, że dzisiaj w wielu aspektach piłkarze to pokazali, natomiast w końcówce mogliśmy to lepiej rozegrać i o to będę miał pretensje do zawodników, że były sytuacje, w których powinniśmy utrzymać się przy piłce, doprowadzić do sytuacji, jeżeli nie bramkowych, to do takich, w których jest zagrożenie. Być może widmo zwycięstwa, to prowadzenie spowodowało, że wkradło się trochę też nerwowości. Było to zupełnie niepotrzebne. Ale tak jak powiedziałem, bardzo cieszymy się z kolejnego zwycięstwa, dopisujemy 3 punkty. Nic dodać, nic ująć.
Dziękuję, trenerze. Bardzo proszę o pytania. Przypomnę, na sali jest dostępny mikrofon. Bardzo proszę. Pan Krzysztof Bromer.
Krzysztof Romer, Sport. Panie trenerze, dwa pytania. Pierwsze, dla pana taka bardziej kluczowa sytuacja to ta czerwona kartka, czy jednak ten gol na 1-0?
No mimo wszystko gol na 1-0, bo widzieliśmy mecz, pamięta pan, w Płocku, gdzie Wisła Płock grała w dziewiątkę i potrafiła mecz wygrać, więc ta przewaga 11 na 10 czasami może być złudna, czasami może spowodować, że zawodnicy wycofują się z gry, natomiast wynik, kiedy się wynik otwiera, No to to jest, powiedzmy, bardziej taka normalna sytuacja.
Macie 43 punkty, czy to już oznacza, że ten pierwszy cel został zrealizowany?
Nie wiem, jeżeli pan jest tak dobrym matematykiem i potrafi to wyliczyć, to będę wdzięczny, natomiast ja nie jestem w stanie policzyć, bo jest taki układ, no myślę, że jesteśmy blisko.
Nie, nie jestem, dlatego pytam.
Myślę, że jesteśmy blisko, te 43 punkty, nie wiem, czy już gwarantują, ale myślę, że jest to na wyciągnięcie ręki.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy są dalsze pytania?
Dobry wieczór, Łukasz Pawlik, Gol.pl. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Gratuluję zwycięstwa i chciałem zapytać, czy na treningach Kirkeskov też uderza tak rzuty wolne, czy to dzisiaj był taki wypadek, bo wydawało się, że był zaskoczony troszeczkę tym strzałem sam, że w ogóle to wpadło.
Był, wie pan co, nie tyle zaskoczony, co on powtórzył uderzenie z rzutu wolnego, nie wiem, czy pan pamięta, z Lechem Poznań, tak? Pamiętamy? No identyczny, jeszcze z trudniejszej sytuacji dzisiaj uderzał, bo był ostrzejszy kąt i prawdopodobnie dlatego taka jego reakcja.
Myślę, że odpowiedzią jest to, co przed chwilą tutaj trener Strylał też, bo byłem w Eurosporcie, powiedział i podkreślał, że ilość niewykorzystanych sytuacji, jak gdyby rzutuje z naszej strony na to spotkanie. Ja będę do tego jeszcze oczywiście dla nas bardzo ważna też sytuacja była, to była kontuzja Pawła Bochniewicza. Zmieniła ona oblicze tutaj naszego zespołu. To pokazuje, jak Paweł jest dla nas ważną częścią zespołu. Oczywiście to jest takie trochę upraszczanie, ale gdzieś to były takie dwa elementy, które wpłynęły na wynik dzisiejszego spotkania.
Dziękuję, trenerze. Bardzo proszę o pytania, przypominając o mikrofonie. Bardzo proszę. Michał Zichlarz był pierwszy. Proszę o pytanie.
Panie trenerze, dobry wieczór. Pierwsze pytanie, obsada lewej obrony. Ostatnio Adrian Gryszkiewicz, dzisiaj Michał Koj. Z czego to wynikało taka zmiana?
Michał grał w poprzednich meczach, których między innymi dwa u siebie wygraliśmy. Jest rywalizacja u nas na pozycjach. Dzisiaj wystąpił Michał, bo to nie tylko na tej jednej pozycji, jak gdyby, ale postawiliśmy na Michała, bo jest zawodnikiem bardziej doświadczonym, częściej występuje w meczach takich bardziej emocjonalnych niż zwykłe spotkanie.
Panie trenerze, jeszcze pytanie o tą pierwszą bramkę dla Piasta. Obwinia pan Martina za tą bramkę. To jest nie pierwsza bramka. Murawski na Pogoni też z wolnego podobno strzelił. Czy gdzieś, no nie wiem, przed kolejnymi spotkaniami będziecie jako sztab szkoleniowy rozważali zmianę między słupkami?
No za gorąco, żeby tu teraz już jednoznacznie wyrokować, natomiast cała ta sytuacja była tak naprawdę niepotrzebna, no bo sprokurowaliśmy sami bardzo niebezpieczny stały fragment na wysokości 20 metra od bramki Martina i to Było niepotrzebne, powinniśmy tam trochę inaczej zareagować, nie dopuścić w ogóle do takich sytuacji. Zresztą druga bramka bardzo podobna, również rzut wolny z okolic 18-20 metra i w konsekwencji rzut karny.
STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.